Hej, z tej strony Bachus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA Online, tym razem materiał z... Nie GTA Online, w sumie GTA 5, dlatego że będę zajmował się dzisiaj tuningiem pojazdu, którego jeszcze w GTA Online nie mamy dostępnego do kupienia. W plikach gry jest, dlatego mogę go właśnie na fabule zrespić, ale na online jeszcze nie ma takiej możliwości. Będzie on kosztował, kiedy już wejdzie do sklepu, 1 310 000 jakby co, więc sporo dosyć. Wygląda ciekawie, ale czy kurde jest warty swojej ceny? Sprawdźmy to. Ale zanim jeszcze, to pokażę wam poprzednie wersje tego pojazdu, bo zobaczcie, że on kurde coś przypomina, nie? No w sumie zrespiłem tutaj mnóstwo pojazdów, więc chyba już wiecie, o co chodzi. Więc tak, zobaczcie. Początkowo był taki oto pojazd. I w sumie ten też chyba był na początku. Dobra, ale ten pojazd nas najbardziej interesuje, ponieważ jest to Slam Van. I kurde, potem pojawiła się raczej wersja u Benego i właśnie w ten sposób się ona prezentuje. Był Slam Van Lostów. On jest najrzadszym pojazdem w GTA Online. O tym zrobimy sobie kiedyś materiał. I później jeszcze była ta Arena Wojny, nie? Więc w ten sposób się te pojazdy prezentują. Jest wersja Apokalipsa, wersja Koszmar i wersja Szok. No. A teraz sobie wchodzimy tutaj i zobaczymy, co kurde tutaj możemy z niego wykombinować. Pojazd w klasie techniczne, więc kurde ciekawie. Widzę, że kurde mocno tutaj lata tył, ale okej, zobaczmy. Laweta. Czy działa jak laweta? Zobaczymy zaraz, ale najpierw tuning. Więc tak, techniczna klasa, to już mówiłem. A teraz opcje. Pancerz na maksa, hamulce na maksa, przednie zderzaki. Okej, trochę tych opcji jest. Więc tak, ja bym chętnie dał coś takiego, więc to dam. I zrobiłem. Chociaż w sumie potężny taran? Nie, nie, nie. Silnik na maksa, wydech. O kurde, dobra. Fabrycznie jest z boku, a mamy opcję dania ich tutaj u góry. Potężny kurde tuning. Okej. Ale one są chromowane, mi to się nie podoba za bardzo. Ojejaj, karamba. No z boku mi pasuje, ale żeby coś zmienić, to dam te z tyłu, nie? Jak bardziej te z tyłu, to dam sobie takie. Dobra, to w sumie dam te. Grille. Zobaczmy. Okej, takie opcje. Ej, ten pojazd ma takie same opcje chyba jak Slamvan. Przerobiony u Benego. Bo te opcje kojarzę, że są takie tutaj. No fabrycznie jest ok, ale dam to. Dalej, a nie, chromowane to jest. Nie, nie, nie. Da się jakąś opcję dać niechromowaną? Da się. To dam to. Okej. Maska. Wszystko kurde ma chrom. Czemu? Czemu mi to robicie? No nie. A, jest jeszcze znaczek tutaj. Okej. Nie chcę. Dalej, klaksony nie, światła.
No dobra, dajmy. Oznaczenia. O, to jest ciekawa sprawa w sumie. Okej. Okej. Takie coś. To jest chyba nawiązanie do tego, skąd ten pojazd jest. Bo on był właśnie w jakiejś, kurde, w jakimś programie, ale teraz zapomniałem jego nazwy. Nie doszło napis na boku. O, jest opcja, żeby mieć to takie, wiecie, oznaczenie w stylu GTA, że o, garaż Los Santos, fajne! Fajne oznaczenia są, naprawdę. Ej, wszystkie są ok, naprawdę, to też jest ok, jeżeli taki fajny kolorek sobie dobierzemy, to też jest ok. I pasuje do czarnego, ale skoro jest opcja dania Benego, to chyba dam, albo Los Santos w sumie. Ojej, oj, nie wiem w sumie teraz. Ajajaj, kurde, nie wiem teraz, naprawdę. To też jest spoko. To też jest spoko. Spoko są oznaczenia, pasują mi. Akurat to jest pojazd z fajnymi oznaczeniami. Da się coś fajnego dopasować. Więc ja na razie pójdę może w to i zmienię kolor podstawowy zaraz. Lusterka. No wszystkie są w chromie. No come on, czemu ten chrom jest? O Jezus Maria, no. Gra mnie zmusza do chromu. Skrzynia biegów na maksa. Turbo bierzemy. Osłony tutaj u góry są. Okej, w ten sposób. Fajnie, fajnie, fajnie. Nie jestem fanem tego, ale zamontuję, żeby coś dać, po prostu. Jak będę tuningował ten pojazd jeszcze raz, bo pewnie to zrobię, kiedy już wejdzie do GTA, to zrobię na swojego, nie? Taki jak chcę ten pojazd mieć w garażu. W garażu? W sumie on jest w garażu? No raczej tak, skoro go tuningujemy, ale gdzie on się zmieści? To będzie ciekawa sprawa. Dajmy sobie które. A nie, to nie pasuje kompletnie, co ja robię? Jak już to może takie bardziej? Coś takiego? No powiedzmy. Dalej, projekty opon, możemy dać sobie napisy. W sumie pasują tutaj. <laughs> Nawet. Szyby. Okej, i tyle, jeżeli chodzi o opcje tuningowe. Jeszcze kolorek i oznaczenie musimy dobrać. Więc tak, dodatkowy, gdzie jesteś? Dodatkowy jest wszędzie? Aha, dobra, ej, to jest ciekawa sprawa. Fajnie, fajnie, fajnie. Że w ten sposób to Rockstar zrobił. I to nawet ciekawa sprawa, nie? No. Ej, fajnie, fajnie, naprawdę jestem pod wrażeniem, że Rockstar zrobił to w bardzo fajny sposób, bo możemy sobie te kolorki fajnie dopasować.
Dajmy śnieżną biel tutaj, a jeżeli chodzi o dodatkowy, to co możemy dać? No czarny jest ok w miarę, ale on tutaj jest matowy chyba jakiś, tak? No to jest mat z tyłu. No ma to jakiś sens, nie? Ale dam może klasyczny. I biały? Nie no, biały do lawety nie pasuje w sumie. No czarna pasowała, wiadomo, ale coś popróbujmy tutaj. A może właśnie ten dopasować się do napisu. A nie, tutaj są te oznaczenia, okej. No biała, biała jest w miarę okej, nie? Biała, czarna? No może jednak coś innego. Biała, czerwona nie pasuje ten niebieski tutaj teraz, w tym wypadku. Chociaż w sumie. Dobra, lekko tutaj będzie się psuć tutaj kolorek, ale chyba to jest fajna opcja z tym niebieskim. Może taki niebieski? A dajmy. A kurda, co się będziemy. No i teraz wyjeżdżamy, więcej opcji nie mamy, więc nie ma co kombinować. W ten sposób się prezentuje. Wszystkie oczywiście poznikały, ale nie znikł ten. Ja akurat sobie chętnie zobaczę, czy ten pojazd utrzymuje jakieś inne pojazdy. Kurde, tutaj z tyłu. Mam nadzieję, że tak, bo jeżeli nie, no to trochę przypał, bo do tego jest ta laweta, żeby z tyłu coś postawić. Proszę cię, gro. Jeden pojazd w GTA, żeby działał. Akurat ten jest duży, więc może zrespię coś sobie innego, żeby nie było, że o, pojazd za duży jest. O, po prostu zróbmy to. Przecież też jest... O kurde, nie mogę podjechać! Aha! No to fajnie. Dobra, to coś innego dajmy <laughs> jednak. Kompakt i dajmy BF Club, czyli golfa. I gitara, niech będzie. Wjeżdżamy. Też niebieski. Aha, nie chcę wjechać. To źle wróży temu. O Jezus Maria, co jest? Czemu mnie to podbija w tym miejscu? Aha, trochę dziwne, akurat jest tu cienka niby, ale trochę dziwne dalej jest. Dobra, Winky. Chodź do mnie, Winky. Ty dasz radę, mam nadzieję. Jest, wjechał, super. I stoi z tyłu. Dobra. W ten sposób możemy wsiąść na ten pojazd? Nie możemy. O Jezu, jak mnie to wkurza zawsze. Tak samo jest w bambuszce. Wsadzamy pojazdy do tego pojazdu. I gra nie daje nam możliwości. Aha, idzie do golfa, tak? To niezły golf. Dobra, czyli nie da się do pojazdu wsiąść. Trochę przypał, okej. Winki. A, Winki się zsuwa, nawet nie musiałem jechać. No nie, dobra. On miał taki minimalny spadek, więc powiedzmy jeszcze, że o, dobra, minimalny spadek. Ale możemy dać mniejszy pojazd. Brioso, niech będzie Brioso. Aha. Nie wjedziemy tutaj, widzę. No nie.
No nie, no nie rozumiem tego Rockstara. Czemu oni to robią? Huntley S. On nie jest taki aż taki duży strasznie. O, też nie podjedzie. Ojej, oj. Mesa, super. Jestem z tyłu. Za mało powierzchni jest tutaj. To jest z tyłu hak, on powinien być podczepiony do tego pojazdu. A one po prostu spadają, to nie ma sensu, absolutnie. Bo na przykład bambuszka ma coś takiego, że te pojazdy są tam przyklejone do tego pojazdu, nie? No i spada ten pojazd. Kiedy wjedziecie do bambuszki pojazdem, to ona po prostu jest, kurde, na lep przyczepiony. Nie da się spaść. Może, kurde, w GTA Online coś takiego specjalnego ten pojazd dostanie, ale raczej w to wątpię, dalej będzie gównem. <laughs> Bardzo ciekawie wyglądającym, ale dalej gównem, nie? Ale ten pojazd ma jeden plus, o którym nie wiedziałeś. Ten jeden plus spowoduje to, że będziesz chciał go po prostu kupić. I nie jest to wcale to, że kasyno wygląda na stare, tak jak kiedyś. <laughs> A to, że zobaczcie, co się dzieje. Hamuję sobie. Odpalam sobie gra. To jest bardzo ważne. Sorry, ustawienia. Dźwięk. Głośność efektów i słuchajcie tego. Ktoś może powiedzieć, hej, inne pojazdy, niektóre ciężarówki szczególnie, też ten dźwięk posiadają. Tak, ale jest on inny. Wszystkie te pojazdy wcześniejsze mają inny dźwięk. I za chwilę wam takie dam małe porównanie. A najpierw posłuchajcie tego. A więc teraz porównanie koło siebie. A więc okej, to tyle jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że on wam się spodobał. A ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć. Elo.